Okrzyki kibiców na Jasnej Górze, czy dla pana to nie jest bulwersujące jako dla katolika?
O jakie okrzyki, pani redaktor, chodzi, bo było tam wiele okrzyków.
Było raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotą.
Raz sierpem, raz młotem, a na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści.
Dla usystematyzowania tej dyskusji warto powiedzieć, że to spotkanie ze mną nie odbywało się oczywiście w kościele, więc warto, żebyście państwo to wiedzieli, tylko w sali ojca Augustyna Kordeckiego. Było to spotkanie, drodzy państwo, na którym nie byłem po raz pierwszy, w pielgrzymce kibiców, która była 17. pielgrzymką kibiców i jest pięknym wydarzeniem łączącym kibiców z całej Polski, którzy często są między sobą zwaśnieni, a za sprawą księdza Jarosława Wąsowicza, za sprawą tego duchowego czaru Jasnej Góry, ci kibice w liczbie około 3000, a na tym spotkaniu około 1500, łączą się ze sobą w myśleniu o Polsce, w myśleniu o Panu Bogu także, o swojej duchowości i to bardzo cenię. To była 17. pielgrzymka kibiców, jak państwo wiecie, to nie pierwsza. I jeszcze raz podkreślam, nie odbywało się to miejsce w samym kościele, tylko w konkretnej sali. Ja byłem na tych pielgrzymkach jako szeregowy pracownik Instytutu Pamięci Narodowej, jako dyrektor Muzeum II Wojny Światowej, jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej. Wczoraj jako obywatelski kandydat na urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej i będę na tej pielgrzymce, pani redaktor, drodzy państwo, także jako prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, bo jest to bardzo ważne miejsce w Polsce i spotkanie z kibicami, którym opowiadam o polskiej historii, o Polsce, o polskiej przeszłości i o polskiej przyszłości. A kibice oczywiście podejmują w czasie takich spotkań różne wyzwania, biorą na swoje sztandary różne hasła. Bardzo cenię kibicowski i stadionowy zmysł do tego, aby podejmować wiele tematów w sposób bardzo autonomiczny. Pani redaktor, drodzy państwo, chcecie cenzurować część z państwa i część z polityków, część ludzi, którzy funkcjonują w opinii publicznej i w życiu politycznym. Chcecie już dzisiaj cenzurować X-a, chcecie zamykać telewizje komercyjne i jeszcze zachciało się wam cenzurować hasła na stadionach. To za dużo. Kibice są także obywatelami Rzeczpospolitej Polskiej. Spotkałem się z nimi i będę się z nimi spotykał.
Kolejne pytanie.